Siema widzowie, tutaj Chuzo. Widzowie, dzisiaj unboxing y, paczki. Y, zostawiacie łapki w górę, suba i to tak wygląda. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Widzowie, tutaj już y, z tego otworzyłem. Rozdarłem i jeszcze zamówiłem takie nadstawki nad tablety. Takie, bo ja mam tablet, nie? I patrzymy, tu jest takie do otwierania. Jeszcze tego nie widziałem, co prawda, ale akurat... Och, ciężko troszkę. Pyk. Pyk. Dobra. Tam to tu. I jak to się robi? O, pyk. Teraz lepiej mi... O, lepiej, lepiej. O, i już jest. Pyk. Dobra, teraz jak to się robi? To się jakoś do... Chyba to do komputera idzie, tak? Jak coś, to wszystko git, bo... I klawiaturę odpinamy. Poczekajcie. Zaraz widzowie przyjdę. Wow! Klawiatura od Steela jest aktualnie wyłączona. Odepniemy to, to, to idzie tu, tu, tu i tu. To od-, odpinamy ten, to. Kabel odpięty. Patrzcie. Odpięty kabelek. Czy to będzie pasowało? To idzie do tam. Chyba tak, powinno, nie? Pyk. Tam to tu. Dobra. Pyk. A to niech idzie tam. Idę sobie podpiąć to.
Klawiatura już się świeci i, i wygląda to tak, mega fajnie, patrzcie. Dobra. Dobra, zrobimy to tak. Nie? Pomniejszymy to. Pomniejszymy to. I to dużo pomniejszymy to. Dobra. Włączymy sobie Fortnite'a. Poczekajcie, widzowie. Ja tylko włączę ekran. Dobra. Okej, okej, wszystko już jest. Włączymy sobie Fortnite'a, widzowie. To jest ten taki kabelek. Nie wiem, czy ja to dobrze ten, ale to jest takie fajne. Jestem, widzowie. Wyłączone. I włączone. Dobra. Gramy sobie w to. Publika. Widzowie, ja też się nie rozgrzewałem. Także... Także no, ale... Chociaż chwilkę tak zagramy.
Co? Film nagrywam. Patrz, to jest ten kip. Ki, znaczy, ten, to jest ten, to właśnie ten kabel. Fajny? Od tego. No, zamówiłem go, nie? Daj, otworzę się, daj. Co? Co? No to to jest to. A to się składa. Powinniśmy dać radę raczej, ale... A zobaczymy. Pulpes krak, Co? Chcę... O kurde, kinderka mi wypadła. Nie, na pewno jest. Chyba jest, nie wiem. Ksaweralici były. Co? Zaraz widzowie, za niedługo też shortsa dla was yy, na, na ten. No, to shortsa dla was nagram. A mi się to podoba tak szczerze. Ta kreatura też trochę jest brudna, ale przepraszam was widzowie za to. W burzy się zgubił. Dobra. Co <laughs> zrobiłem teraz, to jest bez sensu.
Nie wiem. Ciszej. Ciszej, bo ja się muszę skupić. Ale, ale weź go! Weź, weź, żeby nie wszedł do pokoju. What? Dobra, widzowie, jestem już. Musiałem się skupić. No nie wytrzymię z tym, nie? Nie wytrzymam z tym. Papla, czy, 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 sy, sy, papla.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Napiję się biga. Equify. Dobra, się uleczę na fulla, to sobie. Pyk, pyk. To prawie no. Dobra, widzowie, jeśli wam się podoba, zostawcie łapki w górę. Łapki, łapki w górę, tam na, tam na dole subiki i oglądacie kolejny film. A ja wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia. Elo!